Turek kropka net kropka p l. Relacja.
Święto Policji to okazja do podsumowań. Które działania, które inicjatywy podjęte w ostatnich miesiącach, w ostatnim roku można uznać za sukces Komendy Powiatowej Policji w Turku?
Ja bym za sukces Komendy Powiatowej Policji w Turku uznał to, że z roku na rok spada nam przestępczość. W roku bieżącym mówił komendant wojewódzki o tym, że cała Wielkopolska jest taka, że mamy mniej przestępstw. Jeśli chodzi o sam Turek, to mniej o sześćdziesiąt procent przestępstw kryminalnych, mniej o dziewięćdziesiąt procent ogólnie przestępstw. To, że organizujemy mnóstwo działań profilaktycznych wspólnie z samorządami, to działania powołanej grupy patowskiej, to profilaktyka w szkołach, w przedszkolach, to myślę, że owocuje i co przede wszystkim to, że to bezpieczeństwo i to poczucie bezpieczeństwo, bezpieczeństwa wśród społeczeństwa rośnie. No to i zaufanie społeczne. Też mnie cieszy, że te ponad siedemdziesiąt procent mieszkańców naszego powiatu raz, że czuje się bezpiecznie, a druga rzecz, że ma poczucie wspólnie dobrej takiej inicjatyw, które podejmujemy i wspólnie, wspólnie z nami podejmują te inicjatywy dla bezpieczeństwa całego powiatu.
dziewięćdziesiąt lat temu w szeregach policji pojawiły się panie. Jak to jest z funkcjonariuszkami? Czy one łagodzą obyczaje, czy może są wręcz przeciwnie, surowszymi stróżami prawa niż panowie?
Na pewno łagodzą obyczaje. Na pewno wtedy, kiedy się pojawiają panie, panowie łagodnieją. To, co dzisiaj powiedział na zbior- oficjalnej zbiórce pan przewodniczący Związku Zawodowego. Niekiedy ktoś by użył słów niecenzuralnych, gdy jest kobieta, tych słów nie używa. Jeśli chodzi o tą drugą, tą drugą część pytania, na pewno panie starają się, powiem tak, być na podobnym poziomie co panowie. Wynika to z tego, że niekiedy ta, to ich zachowania może są i surowsze, jak niektórzy odbierają, aczkolwiek dbają o bezpieczeństwo, tak? I tak powinno być. Ja ze swojej strony powiem, że nasze policjantki naszego powiatu naprawdę są świetnymi policjantkami. W wielu zadaniach wyprzedzają policjantów. Młode policjantki awansują na wyższe stanowiska służbowe. To też świadczy o tym, o ich dobrym zaangażowaniu. W tej chwili w Komendzie Powiatowej Policji w Turku w całym powiecie służy dziewiętnaście pań. To jest naprawdę bardzo dużo. Kiedyś były dwie, trzy, teraz mamy ich aż dziewiętnaście.
Gdy w przedszkolu zapyta się dzieci, kim chcą być w przyszłości, no przeważnie mówią, że albo policjantem, albo strażakiem. No to jest ogromna większość. Skąd taki fenomen e, popularności policji? Skąd ta chęć bycia policjantem wśród młodych ludzi?
Myślę, że tak humorystycznie mówiąc, młodzi, te dzieci, tak, bardzo często odbywają się spotkania z policjantami. Policjant to jest ta pierwsza osoba, która przychodzi z zewnątrz. To są rozmowy, można powiedzieć, takie pogadanki na luzie, nie ma sztywności. Na luzie przekazywane te informacje o policji. I myślę, że mundur to też jest to coś, co przyciąga. Jak się mówi, że mundur przyciąga kobiety, tak i tutaj dzieci.
Dziękuję panu komendantowi. Mianowani, stop!
Panie burmistrzu, obchodzimy dziś e, Święto Policji. Jak e, władzom miasta Turku układa się współpraca z e, lokalnymi stróżami prawa?
No na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że wzorcowo można powiedzieć. Yy, uważam, że ta współpraca jest bardzo dobra. Często się spotykamy, często rozwiązujemy wspólne problemy. Ostatni taki problem to problem dopalaczy, którym również się zajmuje samorząd miasta Turku. Yy, różnego rodzaju akcje, Dzień Dziecka, yy, yy, akcja P A T, Patowska, tutaj też miasto się bardzo aktywnie w to włącza. I uważam, że z tym komendantem, z tymi policjantami, którzy są w naszym mieście, bardzo dobrze nam się współpracuje i możemy czuć się, mam nadzieję, i czujemy się bezpiecznie. Najważniejsze takie rzeczy, którymi byśmy chcieli się zająć z panem komendantem, to przede wszystkim monitoring w naszym mieście, rozwój monitoringu w naszym mieście, usprawnienie komunikacyjne w naszym mieście, bo wiadomo, że no, miejsc parkingowych jest tyle, ile jest, mieszkańcy doskonale to widzą i to ma również wpływ na poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym na terenie miasta Turku. Różnego rodzaju akcje, które rzeczywiście będą oddziaływały na uczniów naszych szkół, przedszkoli i również dla mieszkańców naszego miasta.
Najwięcej informacji, najwięcej ogłoszeń, najwięcej rozrywki. Turek kropka net kropka p l, numer jeden w Turku i powiecie.